Cześć, mam dla Was kolejne propozycje na ręcznie robione ozdoby choinkowe, które pokażę Wam, jak wykonałam krok po kroku. Na początek zabieramy się za wyznaczenie sobie paseczka o szerokości 2 cm. <clears throat> Będzie to podstawa naszej czapki. Długość około 15 cm, chociaż to w zależności od tego, jak dużą czapkę chcecie zrobić, tak duży ten paseczek jest Wam potrzebny. <clears throat> Ten paseczek sklejam sobie, żeby powstało z niego kółko przy pomocy kleju na gorąco, bo będę mieć tutaj pewność, że nic mi się nie będzie rozklejało. I tak przygotowany paseczek będziemy sobie owijać sznurkiem do makramy. Sznurki o długości około 20 cm, no może troszkę mniej. Zakładam sobie je w taki sposób, jakbym chciała stworzyć początek, rozpoczęcie makramy, czyli taki pierwszy standardowy węzeł, czyli przez pętelkę przeciągamy dwa sznurki i zaciskamy na tej zrobionej podkładce, na tej podstawie tekturkowej. No i tak dookoła, żeby cała ta nasza tekturka była ciasno owinięta właśnie takimi pętelkami. I to będzie ściągacz naszej czapki, a pozostałe sznurki, te, które do góry nam wiszą, będą tworzyły całą pozostałą część czapki i jej pompon. Tutaj troszkę przewinęłam mój film, jestem już na końcówce przyczepiania, obwiązywania mojej tekturki sznurkiem. No i tak jak mówiłam, jest tych sznurków bardzo dużo. Myślę, że weszło mi tutaj około 40 takich sznureczków. A przypominam, że średnica tego kółeczka to 15 cm, więc wzór naprawdę sznurkochłonny. Ale myślę, że bardzo fajny i warto sobie takie czapeczki na choinkę wykonać.
Teraz wyrównuję moje sznureczki i jeden z tych pozostałych sznurków zawiązuję sobie na koniuszku, tak żeby powstała mi z niego taka pętelka. Będzie ona służyła jako zawieszka na choinkę od naszej czapki. Mniej więcej w środek tych luźnych sznurków wrzucam tę pętelkę węzełkiem do dołu i zawiązuję sobie wszystkie kolejnym kawałkiem sznurka w taki sposób, żeby ta pętelka była pod wiązaniem, <clears throat> żeby mi nie wypadła. I robię sobie ciasny, mocny supełek, żeby mieć pewność, że nic mi się tutaj nie będzie rozchodziło i nie będzie wypadało. Przecinam ten sznurek, a następnie przychodzi czas na przycięcie tych luźnych sznurków na samej górze. Uważam tylko, żeby nie wyciąć tego sznurka, który jest z pętelką, który ma służyć jako zawieszka. Wszystkie sznurki docinam mniej więcej na tę samą długość. Chciałabym, żeby one były długości mniej więcej właśnie 2 cm. I na koniec troszeczkę je roztrzepuję, żeby stworzyły właśnie taki fajny, duży, puchaty pompon od czapki. No i tak właściwie to tyle. A my przechodzimy już do kolejnego pomysłu. Tym razem będzie to też pomysł z wykorzystaniem sznurka, zresztą jak wszystkie pozostałe w tym dzisiejszym filmiku. Tutaj jeszcze ląduje mała śnieżyneczka, która zakrywa supeł, związanie naszej czapki pod pomponem. Myślę, że taki fajny akcent. No i co? Czapeczka gotowa. Tak się prezentuje. Możecie je zrobić w każdym kolorze. A my przechodzimy już do drugiego pomysłu. Na początek potrzebne nam są dwa sznurki. No, powiem Wam szczerze, że długość miały tutaj gdzieś około 2 metrów. Są one złożone na pół i przywiązuję sobie je do drewnianego kółeczka. Na początek pierwszy sznurek będzie przywiązany od zewnątrz tego kółka, a drugi od wewnątrz. I nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś była moda na robienie takich breloczków, bransoletek z plastikowych, gumowych żyłek. Był taki podstawowy wzór na kwadratową plecionkę, który dzisiaj sobie będziemy wykorzystywać. Przez to, że mamy supeł na zewnątrz z jednego sznurka, a z drugiego na wewnętrznej stronie naszej drewnianej obręczy, no to możemy sobie łatwo wyznaczyć ten kwadratowy schemat. Mamy dwa sznurki do przodu wypuszczone i dwa sznurki wypuszczone do tyłu i przekładamy sobie je naprzeciw siebie, czyli od siebie do przodu i pod spodem, pod obręczą, od siebie do siebie. Pozostałe dwa sznurki od swojej strony przekładamy przez te pętelki i zaciskamy. No na początek może tego tutaj nie widać na filmiku, jak to wygląda, ale jak tylko zaczniemy robić pierwsze supły, troszkę się nam to utwardzi, to na pewno zauważycie, o co tutaj biega. O, już powoli widać ten kwadracik.
I znowu od siebie do siebie pierwszy sznureczek, drugi wewnątrz obręczy od siebie oddalamy. I teraz ten, który został od siebie, wkładamy do zewnętrznej pętelki, a ten, który został z naszej strony, wkładamy do wewnętrznej pętelki. I taką plecioneczkę sobie zaciskamy. I już mamy drugi splot, drugi węzełek gotowy. No i znowu sznurek z naszej strony lewej przekładamy do przodu, górny z prawej na dół. Aha, i teraz ten po prawej na dole przekładamy do zewnętrznej pętelki, a ten po lewej u góry do wewnętrznej pętelki. I znowu sobie zaciskamy i tak w kółko, dosłownie w kółko, bo całą tę obręcz trzeba obrobić. Troszkę czasochłonny to wzór, ale naprawdę efektowny. Pamiętajcie tylko, żeby te dwie pętelki zawsze między sobą miały tę drewnianą obręcz, no bo dzięki temu będzie ona w środku, będzie zakryta i będzie mogło się wydawać, że ta cała obręcz, to całe kółko jest zrobione tylko i wyłącznie ze sznurka, a tak naprawdę w środku jest ta drewniana obręcz, żeby utwardzić. Na koniec dwa ostatnie supełki, ja sobie tu przyspieszyłam troszkę moją pracę. I robimy sobie tak samo jak od początku tłumaczyłam pętelki. Zaciskamy. Jeszcze jedna na koniec. No i te sznurki, które nam teraz tutaj zostaną. Chciałam, żeby wisiał tu taki fajny frędzelek, więc będę je sobie związywać po prostu od zewnętrznej strony mojej obręczy i będzie to taki chwost, który zwisa z tego kółka. Wy możecie oczywiście przyciąć, zrobić mały supełek i zakleić klejem na gorąco, żeby to wszystko się tutaj nie snuło, ale według mnie zdecydowanie lepiej wygląda to z takim wiszącym chwostem. Z chwosta możecie zrobić też wiszącą kokardkę. Tu już pełna dowolność. Supełek zrobiony, sznurek sobie docinam na konkretną, wymaganą długość. Ja sobie wybrałam akurat taką i rozczesuję, żeby był taki fajny, puchaty chwościk. Na koniec pozostaje nam stworzenie jeszcze zawieszki, która będzie pomagała nam przywiesić tę obręcz na choince. Wykonuję ją też z tego samego koloru, o, wpadła mi tu jakaś zdrapka. <laughs> Wykonuję ją też z tego samego koloru sznurka, z którego uplotłam całą tę obręcz i przyklejam dosłownie naprzeciw po drugiej stronie obręczy od tego chwosta przy pomocy kleju na gorąco. Na koniec pozostało mi jeszcze przykleić takie drewniane ozdóbki, które kupiłam kiedyś bodajże na AliExpress.
I myślę, że tak zrobione kółeczko będzie się świetnie prezentowało na choince. Tak jak mówiłam, przyklejam sobie teraz pętelkę przy pomocy kleju na gorąco z jednej i z drugiej strony. I na koniec, tak żeby zakryć te przyklejone sznurki od zawieszki, postanowiłam wrzucić tutaj takie małe drewniane kształty. Ja wybrałam sobie dzwoneczki, no i też przy pomocy kleju na gorąco przyklejam je właśnie w miejscu łączenia zawieszki z całą obręczą. Drugi pomysł mamy już gotowy. No i przechodzimy do ostatniego na dzisiaj, którym jest taka urocza, malutka obręcz z wnętrzem z bloku do scrapbookingu, obrobiona dookoła warkoczykiem ze sznurka. Kawałek, wycinek papieru do scrapbookingu. Odrysowuję sobie na nim ten okrąg, który będzie musiał się zmieścić w środku. Fajnie, żeby był idealnie rozmiarem dopasowany do obręczy drewnianej, dlatego właśnie od niej sobie tutaj odrysowuję ten kształt. Będę mieć pewność, że wszystko jest idealnie wymierzone. Obręcze drewniane kupiłam kiedyś na Allegro, no i teraz postanowiłam je w taki sposób wykorzystać. Wycięte kółeczko będę sobie przymierzać, czy na pewno nic mi z każdej strony nie wystaje spoza tej obręczy. Jeśli jednak coś gdzieś tam wystaje, no to docinam sobie to kółko, żeby wszystko było na równiutko, na płasko wykończone. I przyklejam przy pomocy taśmy dwustronnej kleju na gorąco, tak żeby po prostu wszystko było tutaj mocno, porządnie przylepione. Ale zanim przylepimy sobie kółeczko do tych drewnianych obręczy, odrobina kleju na gorąco, żeby przyczepić zawieszkę ze sznurka. No bo fajnie, żeby ona była schowana między tymi dwoma warstwami, żeby nie wystawała. Będzie to bardziej estetyczne. Ok, klej na gorąco, nie taśma dwustronna, pamiętajcie, ja dzisiaj nie wiem, co mówię. Nakładam sobie dookoła mojej obręczy i przyklejamy tak, żeby idealnie dopasować do tego drewnianego kółeczka. Następnym krokiem jest wykonanie ze sznurka zwykłego warkocza. No ja tutaj troszeczkę leciałam na oko, nie wiem dokładnie, jakiej długości tych sznurków użyłam. Była to całkiem spontaniczna decyzja, albo starczy, albo nie wystarczy. Na początek te trzy sznurki zaczęłam sobie pętelką, żeby nic mi się tutaj nie rozchodziło, nie rozwalało. No i zwykły, klasyczny warkocz właśnie teraz powstaje.
Sprawdzam sobie, czy wszystko mi tutaj idealnie obchodzi tą obręcz dookoła. Jeszcze troszkę brakowało, więc muszę sobie tu odrobinę tego warkocza dorobić. No i tak, kiedy już długość jest odpowiednia, docinam sobie, mocno trzymając ten zapleciony warkocz, pozostałe końcówki sznurka. Odrobina kleju na gorąco i zaczynamy obklejać tą drewnianą obręcz warkoczykiem. Przy jasnych sznurkach nie ma się co martwić, czy gdzieś tam na sznurek wszedł klej na gorąco, bo jest on po prostu wtedy niewidoczny na jasnych kolorach, nie rzuca się to w oczy, gdzieś tam coś wystaje, nie ma problemu. Dlatego właśnie tutaj też się tym nie przejmuję i te końcówki zakleiłam klejem na gorąco, żeby się nic tutaj nie snuło. No i pozostałe krawędzie naszej obręczy dookoła musimy oblecieć też klejem na gorąco i przykleić warkoczyk ładnie, na płasko, równiutko, żeby był z każdej strony tak samo ładnie przyklejony. No i końcóweczkę tą z supłem będę też ucinać, ale chcę sobie tu jak najdalej dokleić ten sznurek, żeby właśnie nie musieć się bać, że ten warkocz się popruje. I kiedy już jestem na samej końcówce, dokleję sobie ten sznurek dopiero tutaj, ale mocno dalej trzymając paluszkiem końcówkę, docinam warkoczyk. I te wystające, rozcapierzone końcóweczki przyklejam sobie klejem na gorąco, przygładzam sobie trochę to palcem, żeby wszystko się tu mocniej przykleiło. Na koniec postanowiłam dodać tutaj jeszcze u góry taki mały akcent, odrobina kleju na gorąco i jeden z moich drewnianych kształtów, tym razem śnieżynka. No i nasza zawieszka jest już gotowa. To dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że te pomysły Wam się spodobały, a jeśli szukacie innych propozycji, na przykład na choinki, na szyszki lub na orzechy, to wpadnijcie na mój kanał, bo znajdziecie tam wiele inspiracji na ozdoby choinkowe.